Sklep motoryzacyjny Karbownik. Części i akcesoria. Zapraszamy do naszego stacjonarnego punktu sprzedaży oraz serwisu. Wodzisław Śląski, Jastrzębska 192.
Jeżeli ktoś myśli, że zawód piłkarza to tylko przyjemność, to niech spróbuje gry w tropikalnym upale. Taka aura towarzyszyła zawodnikom GKS-u Jastrzębie i GKS-u Tychy w minioną sobotę. Jeżeli macie jakikolwiek wybór, zostańcie na przykład pracownikami telewizji. Tam wygląda to o wiele lepiej. Przejdźmy jednak do skrótu spotkania. Zapraszamy na najciekawsze sytuacje z tego meczu.
Brawo! Zając! Daj, daj! Dobrze, brawo, dobra, chodź! O, druga piła! Powrót, powrót, nie moja. Oni zbierają te piły cały czas. Nie. Lewa, lewa! Lewa! Ej! Super piła! Super piła! Trzymaj środek, trzymaj środek! Trzymaj, trzymaj! Zając, trzymaj! Chodź, Sani, Sani! Trzymaj, trzymaj, Maro! Sani, masz, Sani, lewa ręka! Co ty gwizdzysz, kurwa?
Na jeden, ej!
Gani, Gani! Serwij! Uważaj! Gorzy! Gorzy! Cała! Gorzy! Całe! Całe! Chodź, chodź! Nie, nie, ej! Już, już, grają, ej! Daj do grania!
Nie na raz!
Po co? Chodź, wejdzie, chodź.
Dobra, nie daj grać, od razu psuła!
No! Gramy.
Jeden! Brawo! Dobra, dobra!
Daj Bukiego. Jedź, Buki!
Za niego, zając!
Przekrzył się.
Jedź, jedź!
Kurwa! Uwaga, Mączek, Mączek!
Maro, Maro, tyłem jest, niżej, Maro!
Jedź, jedź,
Graj, gramy! Dobrze, głowa!
Dobra piłka, brawo.
Graj, graj, graj! Graj! To jest pany!
Wybij, wybij, jest!
A tam nie widziałem.
Ej, Maro! Maro, Maro, Maro!
Wyżej, dawaj wyżej!
Brawo! Brawo, chodź!
Musisz! Panie go kocu, patrz, chodzi Damian! Wyżej, wyżej!
Maciuś! Maciuś!
Maro, zostajesz!
Dawaj, dawaj, dawaj do piły!
No tam, chodź!
Czas, czas, patrz!
Chodź do przodu!
Sam, sam, sam!
Chodź tu!
Brawo, dzięki! Dzięki! Maro, brawo! Kurwa, brawo, ekstra piła Mączka! Ajej! Brawo, brawo!
Brawo!
Masta, chodź, Mastuś, chodź!
Jeszcze!
Dawaj dalej! Dzięki! Brawo, blokuj, blokuj, Dzięgol!
Nasz, nasz!
Wejdź, wejdź, wejdź! Wejdź!
Daj!
Wejdź! Wejdź!
Hej, hej!
Hej!
Dobra, obróć! Brawo, Radza, brawo!
Musisz! Podejść!
Dawaj, dzięki! Brawo, brawo!
Bliżej, bo panowie, Radza idzie, kurwa! Nie ten Uważaj, mam lewa!
Maro!
Oczy!
Dawaj, Mączosz!
Idzie na
Kopa, kopa!
A nie ten! Brawo! Aj!
A już środek!
Poleciała pod siatkę na dół.